Dariusz od map batymetrycznych. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam jezioro Sławskie. Jak w każdym odcinku, żeby już nie przedłużać, należy ściągnąć sobie z internetu Fisherman Navigator. Ewentualnie, jeśli macie Androida, ściągniemy go ode mnie, ponieważ mamy najnowszą wersję. Ok, wszystkie pliki będziemy przesyłali sobie Telegramem. Też znacie, tu nie muszę Wam tutaj opowiadać o tym komunikatorze, więc przechodzimy do rzeczy. Fisherman Navigator. Ja do Was nagrywam z naszego sklepu zoologicznego, wędkarsko-zoologicznego. Gdybyście słyszeli jakieś odgłosy, to zwierzaki się tłuką. Ewentualnie mogą przyjść klienci, więc nie zwracajcie na jakieś dziwne odgłosy uwagi. Ok. Po prawej stronie, pod przyciskami plus i minus, po tej stronie mamy taki symbol książeczki. Wy na świeżej aplikacji tego nie będziecie mieli, dopiero w momencie, kiedy ściągniecie sobie mapę, ta ikona Wam się dopiero pojawi. Czyli na świeżo ściągniętym, zainstalowanym Fisherman Navigator nie będziecie mieli tej ikony. Ok, dotykamy tą ikonę, na samym końcu jezioro Sławskie. Tutaj mówimy o tym linku. W prawym jego górnym rogu, nawet tam nie zbliżam palucha, widzicie symbol przekreślonego oka. Pamiętajcie, żeby tego nie nacisnąć, bo jeśli to by się przydarzyło, po prostu wywalicie mapę. Więc nie naciskamy, koniec, kropka, nie wracamy do tego tematu. Pod spodem, pod symbolem przekreślonego oka mamy celownik. Ja go specjalnie dłużej przytrzymam, ten celownik, i lecimy nad jezioro Sławskie. Mapa w opcji Pro. Jesteśmy bardzo dumni z tych map, to jest nasza najnowsza mapa. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Plastyczność tej mapy całkowicie zmienia wrażenia widokowe. Całkowicie zmienia się to wszystko niż z takimi normalnymi, prostymi mapami. No co, tutaj mamy w tym miejscu tutaj jakaś wielka dziura. Przejdźmy sobie dalej, trochę oddalę. O, tutaj jakiś spad fajny. 6, 8 metrów. 8, 9 metrów, przepraszam, odwrotnie. Do 9 metrów. Tutaj piękna góreczka na środku. No. I tutaj dołek od razu koło niej. No, fantastyczne miejsce to tutaj sandacze, to tak mi się wydaje, że tam łupiecie dobrze. W porządku. O, okej, tutaj już zaczyna się druga jakaś odnoga. Zobaczcie, specjalnie powiększę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wszystkie zagłębienia izobaty są tak poukładane, że i cienie ponakładane, że bardzo fajnie widać, jak to wszystko wygląda. Tutaj jakieś wysepki. Oddalę. Ok. Jedziemy tutaj. O, tutaj ciekawe struktury pod wodą, tak samo. Ukształtowanie dna bardzo ciekawe. Fajnie, bardzo, bardzo fajne jezioro. No tutaj ten przesmyk tak samo pewnie daje dużo ryb. Ok.
Tutaj mamy dziurkę 10 metrów. No to ładnie. I tak samo, ta sama sytuacja. Górka podwodna i od razu przepaść, dziura. W porządku. Powiększymy jeszcze tutaj. No. Wygląda to niesamowicie. Bardzo jesteśmy dumni z tych naszych najnowszych map. Tutaj na samym końcu, w samiutkim końcu nie ma kawałeczka wody, ale to dlatego, że tutaj jest metr wody i tutaj mapowanie się nie udało z jakiegoś powodu, albo tutaj jest zielsko. No więc tutaj nie udało się wpłynąć ze sprzętem, ale mi się wydaje, że tutaj nie ma nic ciekawego tutaj w tym kwadraciku. Tak, jezioro jest odsłonięte w 100%. Ok, jeśli będziecie chcieli, zapraszam, dzwońcie do mnie na mój prywatny numer. Teraz podam Wam, zanotujcie sobie 660 861 574. Dzwońcie do mnie i będziemy działać. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.